Wiem, wiem, psia mać! Że nie powinienem był do niej zaglądać, ale stało się. Kurwa. A teraz ukradł mi ją ten typ. Pieprzony anarchista. Dla niego to tylko zabawa. A tu gra idzie o moje życie. O kurwa. Dobra, spieprzyłem, wiem. Dajcie mi jeszcze jedną szansę.
Miałeś już swoją szansę. Gdzie jest paczka?
Zabrał mi ją jakiś... jakiś koleś. Wyglądał na anarchistę.
Gdzie on jest?
A skąd ja mam wiedzieć? Daj mi dwie noce, to ci go znajdę.
To co tu jeszcze robisz? Czas ucieka.